Witajcie. Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Wam o mojej modlitwie podczas koherencji serca. O czymś bardzo cudownym i bardzo wartościowym. O czymś, co bardzo zmienia nasze życie. Poprawia je, ulepsza i sprawia, że czujemy się cudownie i cieszymy się, że mieliśmy tą możliwość, żeby żyć tu i teraz, w czasie zero. Zanim opowiem Wam dokładnie o tej mojej modlitwie, chciałabym wspomnieć o czymś bardzo ważnym, a mianowicie o wybaczaniu. Nie wiem jak wy, ale ja kiedyś nie zdawałam sobie zupełnie z tego sprawy, że wybaczanie jest bardzo ważne. Trzeba przede wszystkim wybaczyć sobie, aby móc wybaczyć innym. Wybaczanie sobie jest podstawą. Musimy wybaczyć dokładnie wszystko i kochać siebie z całego serca.
Natomiast innym też należy wybaczyć, mimo to, jeśli przed laty zrobili nam coś złego. To nie znaczy, żeby o tym zapomnieć, co te osoby zrobiły. Nie, nie, to nie o to chodzi. Nie trzeba zapominać, ale trzeba odpuszczać i wybaczać. W momencie, kiedy z całym sercem, z otwartym sercem i z miłością, ciężko, bo ciężko, ale wybaczycie tym osobom ich czyny, ich postępki wobec siebie, wszystko zacznie się układać, a każda modlitwa będzie miała potężne znaczenie. Dlatego punkt pierwszy. Wybacz. Ok? To bardzo ważne. Kiedy już wybaczysz, możesz pomyśleć o sobie z wielką miłością i radością. W momencie, kiedy skończysz program koherencji serca lub kiedy przestaniesz wizualizować, bo poczujesz, że ten moment nastąpił, lub na przykład skończysz afirmację, która wprowadza cię w koherencję serca, lub medytację, możesz rozpocząć swoją modlitwę. Każda modlitwa może być inna, może być przystosowana do twoich potrzeb. Natomiast moja, którą wam przedstawię, jest bardzo prosta i bardzo krótka, ale jak bardzo znacząca. Przekonacie się o tym sami. Jak już odpuściliście sobie i wszystkim, jesteście dalej w koherencji serca, macie serducho otwarte, rozgrzane, cudowne i czujecie się bosko. To jest najlepszy moment, by rozpocząć każdą modlitwę. Ponieważ uwolnienie pozwoli wam odciąć się od tych negatywnych myśli, od tych negatywnych ludzi, osób, które w przeszłości stanęły na waszej drodze i wyrządziły wam krzywdę lub mieliście z tego powodu jakiś problem. Odetniecie się na zawsze w miłości z otwartym sercem, jeśli o to poprosicie. To nie żart, ale fakt, bo tak się dzieje, jeśli to jest wasza wola. A każdy przecież dostał prawo do własnej woli i do decydowania o samym sobie.
W ten sposób odzyskasz siebie i swoją świadomość. Teraz krótko przedstawię Ci, jak wygląda moja modlitwa, żebyś mógł usłyszeć i zobaczyć, że jest naprawdę krótka, prosta i w każdej sytuacji, jeśli tylko skupisz się i sfokusujesz na swoim sercu, wyrównasz jego rytm, tak by wprowadzić się w tą koherencję i poczujesz to, że to już jest ten moment, możesz po prostu wypowiedzieć taką właśnie modlitwę. A ja przedstawię Ci, jak ja to robię. Poprzez moją wolę i świadomość w miłości serca mego, w miłości do Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. Wybaczam. Wybaczam sobie oraz Tobie. Tutaj możesz powiedzieć, komu wybaczasz, jeśli znasz osobę, lub przytoczyć jakiś fakt po prostu dotyczący tej osoby. A siła wyższa już będzie wiedziała, o kogo chodzi. Jak znasz imię i nazwisko, to wypowiedz w tym momencie imię i nazwisko. I przechodzimy dalej do mojej modlitwy. Wybaczam także wszystkim innym istotom, które stanęły na mojej drodze życia tu i teraz w czasie zero, osobom i istotom żywym oraz umarłym, z tego i z innego świata oraz z tego wymiaru lub innych wymiarów. Całe zło, krzywdę, ból, które mi uczyniono na wszystkich poziomach naszego istnienia, w życiach, wcieleniach, pokoleniach, wymiarach, aż do pierwotnego poziomu stworzenia, i im wszystkim wybaczam. Wybaczam również sobie. Oraz uwalniam też siebie i zrywam i odcinam wszystkie powiązania oraz węzły, które nas łączą i łączyły. Oczyszczam wszystko i uzdrawiam wszystko poprzez moc Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję. Stało się, stało się, stało się. Amen, amen, amen. Tu i teraz w czasie zero. Tak brzmi prawie cała moja modlitwa, więc widzicie, więc słyszycie, że jest bardzo krótka, a jak znacząca. Dlaczego dodaję w czasie zero? Wiele osób tego nie dodaje, ale ja uważam, że żyjemy właśnie w tym czasie tu i teraz. I żeby podkreślić to, i żeby to miało miejsce tu i teraz, i żeby to, o co prosimy, wydarzyło się tu i teraz, osobiście myślę, że dobrze jest podkreślić tu i teraz w czasie zero, w tym czasie dokładnie, w tym miejscu, w tej sekundzie, w tej minucie. Zrobisz jak uważasz, możesz to dodać, ale nie musisz. Wybór zależy od ciebie i od twojego serca, jak ono czuje. Ja za każdym razem dodaję tu i teraz w czasie zero, ponieważ uważam, że jest to dla mnie bardzo istotne. Żyjemy w różnych wymiarach, różne wymiary są koło nas tak blisko, że my nawet o tym nie wiemy. Różne przestrzenie, inny czas, a w ogóle tak naprawdę tego czasu to nie ma, on nie istnieje. Dlatego decyduj sam. Wracając do drugiej części mojej modlitwy, chciałabym wspomnieć o czymś równie ważnym, że my ludzie żyjący na tej ziemi czasami krzywdzimy sami siebie i to bardzo ogromnie. Nie zdajemy sobie sprawy, w jaki sposób to robimy. Ale w wyniku złych myśli, brzydkich wspomnień, um, naszych prywatnych doznań niezbyt miłych, jeśli życzymy komuś czegoś, co nam niemiłe, na przykład mamy w sobie bardzo dużo lęku, jest w nas jakiś niepokój, strach. Kiedy osądzamy drugiego człowieka, złorzeczymy, przywołujemy do życia tak zwane zło, demony i wszystko, co określiłabym po tej drugiej stronie medalu. Aby pozbyć się tego na zawsze i zaprosić do siebie światło, należy przede wszystkim zaprosić do siebie Ducha Świętego i Jezusa Chrystusa, jeśli jesteśmy osobami wierzącymi. Jeśli zaś nie wierzysz w Ducha Świętego czy Chrystusa, nie musisz. Modlitwa jest też dla ciebie. Wystarczy, że poprosisz o to wszystko energię wszechświata, która jest najpotężniejsza, która dała ci również życie i życie naszej planecie Ziemi. Dlatego myślę, że każda modlitwa jest dla każdego, jeśli poczuje to swoim sercem. Jak brzmi druga część mojej modlitwy? Czyż jesteście ciekawi? <laughs> Druga część mojej modlitwy brzmi równie prosto. Oto i ona. Duchu Święty oraz Jezusie Chrystusie, powierzam Ci swoje życie z miłością i wielką, wielką radością w sercu oraz proszę o oczyszczenie mojej aury i biopola i uwolnienie wszystkich zakątków mojej duszy ze wszystkich lęków, strachu, paniki, blokad, braku komunikacji, złych intencji, złorzeczeń podczepów i nieznanych mi energii, które są niekorzystne dla mnie. Oraz o pozbycie się z mojego otoczenia złych, niekompatybilnych ludzi, udających fałszywych przyjaciół, lub ogólnie możesz powiedzieć ludzi, szkodliwych, nieharmonijnych energii, programów, braku radości, całego smutku, ciemności, żalu, braku wybaczenia, braku miłości. Co tylko chcesz. Ale ważne, żebyś dodała czy dodał na wszystkich poziomach mojego istnienia. W życiach, wcieleniach, pokoleniach, wymiarach, aż do ostatniego pierwotnego poziomu stworzenia. Tu i teraz w czasie zero. Duchu Święty, wypełnij moją duszę największym boskim światłem, boską miłością i boską mocą, radością życia, wspaniałą komunikacją, miłością, dobrobytem, chęcią do życia, jasnym umysłem, zdrowiem fizycznym, psychicznym, duchowym i umysłowym na wszystkich poziomach istnienia oraz tu i teraz w czasie zero. Dziękuję. Stało się, stało się, stało się. Alleluja! <laughs> I to dokładnie wszystko. Czy tego jest tak dużo? No nie sądzę. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkim powodzenia i wytrwałości i cudownych własnych modlitw, które na pewno poprawią wasze życie. Proś, a dostaniesz. Dziękuję. Pozdrawiam.